Stwierdzam kworum.
W ostatnich tygodniach na naszym wydziale wybrano grupę nowych członków Rady Samorządu Studentów, gotowych angażować się w rozwój i reprezentację środowiska studenckiego.
Jeżeli chodzi o główne zadania R S S-u, to jest to oczywiście reprezentowanie i, e, reprezentowanie studentów Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa. Każda rada reprezentuje swój wydział. Ogół naszych zadań tutaj określają oczywiście konkretne regulaminy i jest ich bardzo dużo, jeżeli chodzi o, e, o takie wymienianie od punktów.
Nową przewodniczącą R S S W N P D została Oliwia Kwiatkowska.
Chciałabym przedstawić też swoje pomysły, rozwinąć też postulaty, które mieliśmy jako, jako startujący do, do, do R S S-u. Na pewno odbędą się rozmowy z władzami dziekańskimi, tak żebyśmy po prostu razem współpracowali i rozwijali wydział i dawali możliwości do rozwoju studentów.
Nowi reprezentanci z różnych kierunków wniosą różnorodne perspektywy i doświadczenia, tworząc dynamiczny zespół działający na rzecz poprawy warunków studiowania.
No myślę, że jestem całkiem dobrze przygotowany do tej, do tej roli, ponieważ działam aktywnie na tym wydziale już od, od pierwszego roku studiów, teraz jestem już na piątym roku. Bardzo cieszę się, że, że dostałem tyle głosów, że się dostałem do tej, do tej rady.
Ich zaangażowanie w życie akademickie obiecuje innowacyjne projekty i wydarzenia, które wpłyną korzystnie na atmosferę na wydziale.
Staramy się informować i przewodniczących kół, i naczelnych mediów o wszystkich rzeczach, które dzieją się na wydziale. Zapraszamy ich do współpracy.
Nasza rada uważam, że jest bardzo zintegrowana. W zeszłym roku mieliśmy dużo wspólnych przygód, dużo wspólnych eventów, dużo wspólnych, e, właśnie takich inicjatyw, które bardzo fajnie nam wychodziły.
Współpraca osób odpowiedzialnych za reprezentowanie interesów studentów na U E M z mediami studenckimi to ważny punkt programu nowo wybranej Rady.
Chcemy rozwijać współpracę pomiędzy mediami, pomiędzy kołami. Ponadto bardzo zależy nam na tym, żeby słuchać studentów.
Działam w mediach studenckich, w Kurierze Akademickim i też w gazecie Buc. Także żyję tym życiem studenckim i, i tym wydziałowym, tymi, tymi wydarzeniami.
Oby te pozytywnie brzmiące nastroje utrzymały się przez cały trwający obecnie rok akademicki. Rada Samorządu Studentów jest niewiarygodnie ważnym organem na naszym wydziale. Od wyboru dokonanego przez studentów zależy jakość życia studenckiego i to, czym wydział będzie żył przez najbliższy rok akademicki. Zobaczymy, jak poradzą sobie tegoroczni członkowie Rady i życzymy powodzenia. Dla Flesza, Daria Krapko.